Dzień dobry. Chciałem dzisiaj przeczytać pewien tekst z książki Białe Plamy. Polityka między Związkiem Radzieckim a Niemcami, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty do czterdziestego pierwszego. Już czytałem jeden tekst z tego. Ale ten tekst jest bardzo warty przeczytania. Tak jak teraz, tak i wtedy mieli swoje, swoje to jest, to jest tekst z wystąpienia Wiaczesława Mołotowa, czyli ministra spraw zagranicznych Związku Radzieckiego z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Opublikowany w, no, tak, tutaj u nas mamy gazety wybiórcze i inne, które tworzą propagandę, tak tam wtedy było to o nazwie Prawda. Taki, <clears throat> takie, takie państwowe żurnal jakiś tam. <clears throat> No i czytamy. Będę trochę komentował przy okazji, ale y, akurat y, osoby myślące powinny wyciągnąć z tego pewne wnioski do y, obecnej sytuacji, bo jakby nie było, to co się dzieje i to jak się odbywa, prowadzi politykę, y, jest pokłosiem tego, co było wcześniej i to, że my nie nauczymy się, nasz, nasze gnojki u władzy nie uczą się tego, na, bo są po prostu zwykłymi zdrajcami, nie uczą się na własnych, na błędach historycznych, takich, od takich degeneratów i szkodników jak Józef Beck, jak Józef Piłsudski czy inni. Już niedługo przeczytam kolejny tekst z innej ciekawej książki, także dobra, ale na razie zostańmy przy tej lekcji historii dzisiejszej. <clears throat> Naszym obowiązkiem jest to, aby myśleć o interesach narodu radzieckiego, o interesach Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, długotrwałe oklaski. Tym bardziej, że jesteśmy mocno przekonani, iż interesy Z S S R, Z S R R są zgodne z żywotnymi interesami narodów innych krajów. Oklaski. To tylko jeden aspekt sprawy. Powinna nastąpić jeszcze jedna okoliczność, aby radziecko-niemiecki układ nieagresji zaczął działać. Trzeba było, aby w polityce zagranicznej Niemiec nastąpił zwrot w kierunku dobrosąsiedzkich stosunków ze Związkiem Radzieckim. Zaistnienie tego dru- drugiego warunku był <clears throat> Możliwe wtedy, kiedy zobaczyliśmy wyraźne pragnienie rządu niemieckiego, by zmienić swą politykę zagraniczną w kierunku poprawy stosunków ze Związkiem Radzieckim. Znaleziona została podstawa do zawarcia radziecko-niemieckiego układu o nieagresji. Wszyscy widzą, że w ciągu ostatnich sześciu lat od dojścia narodowych socjalistów do władzy <clears throat> stosunki polityczne między Niemcami i Związkiem Radzieckim były napięte. Wiadomo również, że nie zważając na różne e, różnice światopoglądów i systemów politycznych, rząd radziecki starał się utrzymać normalne stosunki gospodarcze i polityczne z Niemcami. Teraz nie ma potrzeby powracać do poszczególnych momentów tych stosunków w ciągu ostatnich lat, bo i tak towarzysze deputowani dobrze je znacie. Należy jednakże przypomnieć to wyjaśnienie naszej polityki zagranicznej dokonane kilku miesięcy temu na osiemnastym zjeździe partii. Towarzysz Stalin przez, przestrzegł przed prowokatorami wojny, pragnącymi we własnym interesie wciągnąć nasz kraj do konfliktu z innymi krajami. Tak prowadzi się mądrze politykę. Demaskując wrzawę, jaką wszczęła prasa anglo-francuska i północnoamerykańska z powodu niemieckich planów zagarnięcia Ukrainy Radzieckiej, towarzysz Stalin mówił wtedy: wygląda na to, że ta podejrzana wrzawa miała na celu wzniesienie gniewu Związku Radzieckiego przeciwko Niemcom, zatrucie atmosfery i sprowokowanie konfliktu z Niemcami bez widocznych na to podstaw. Jak widzicie, towarzysz Stalin trafiał w sam cel, demaskując knowanie polityków zachodnioeuropejskich dążących do czołowego zderzenia Niemiec i Związku Radzieckiego. Taki był cel. A Stalin, jako poważny polityk yy, i, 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 i sprawny polityk, wiedział, o co chodzi. Kiedy, kiedy Niemcy zaczęły się na początku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kontaktować w sprawie porozumienia. Przyznać trzeba, że również w naszym kraju byli niektórzy krótkowzroczni ludzie, którzy zafascynowani prymitywną agitacją antyfaszystowską zapomnieli o tej <clears throat> robocie prowokatorskiej naszych wrogów. Uwzględniając te okoliczności, towarzysz Stalin jeszcze wtedy wysunął kwestię możliwości innych, niewrogich, dobrosąsiedzkich stosunków między Niemcami i Związkiem Radzieckim. Teraz jak jest widoczne, że w Niemczech w ogóle prawidłowo zrozumiano te oświadczenia towarzysz Stalin, towarzysza Stalina i wyciągnięto z tego praktyczne wnioski. Śmiech. Zawarcie radziecko-niemieckiego układu o nieagresji świadczy o tym, że sprawdziło się historyczne przewidywanie towarzysza Stalina. Burzliwa owacja na cześć towarzysza Stalina.
Już na wiosnę tego roku rząd niemiecki zaproponował wznowienie rozmów w sprawie handlu i kredytów. Rozmowy zostały wkrótce podjęte. Dzięki wzajemnym ustępstwom udało się osiągnąć porozumienie. Niemcom się wtedy śpieszyło, udawali, że im się nie śpieszy, a im się bardzo śpieszyło wtedy. Dlatego chcieli jak najszybciej tego porozumienia. Z drugiej strony Związek Radziecki też chciał tego porozumienia, bo nie był przygotowany do, w pełni do wojny jeszcze wtedy. Dlatego między bajki można włożyć to, że w momencie, kiedy Niemcy zaczęły atak Barbarossa na Związek Radziecki, że Ruscy nie byli przygotowani. Dzięki wzajemnym ustępstwom udało się osiągnąć porozumienie. Jak wiadomo, to porozumienie zostało podpisane dziewiętnastego sierpnia. Nie było to pierwsze porozumienie handlowo-kredytowe przy istniejącym rządzie. Porozumienie to jest korzystniejsze nie tylko od porozumienia z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, ale również od wszystkich poprzednich, nie mówiąc już o tym, że nie mieliśmy żadnej tak korzystnej umowy gospodarczej z Anglią, Francją lub jakimkolwiek innym krajem. Kiedy więc rząd niemiecki wyraził chęć poprawy również stosunków politycznych, to rząd radziecki nie miał podstaw do odrzucenia tego. Wtedy właśnie zaistniała sprawa zawarcia układu o nieagresji. Teraz rozlegają się głosy, których przebija się niezrozumienie najprostszych podstaw rozpoczętej poprawy stosunków politycznych między Związkiem Radzieckim i Niemcami. Na przykład z naiwnym sta- stawiane wyrazem pytanie, jak Związek Radziecki mógł zdecydować się na poprawę stosunków politycznych z państwem typu faszystowskiego. Czy to jest możliwe? Zapom- zapomina przy tym, że chodzi nie o nasz stosunek do spraw wewnętrznych drugiego kraju, lecz o zewnętrzne stosunki między dwoma państwami. Zapominają o tym, że zajmujemy stanowisko nieingerencji w sprawy wewnętrzne innych krajów i stosowanie do tego jest, i stosownie do tego jesteśmy za niedopuszczeniem jakiejkolwiek ingerencji w nasze własne sprawy wewnętrzne. Więc te, te, te rzeczy jak, jak Komintern, czy komunizm, czy, czy faszyzm, czy narodowy socjalizm, czy demokracja, to jest tylko fasada, to jest tylko bzdura dla, dla, dla naiwnych yy, kurczaków. Rząd radziecki również poprzednio uznawał za pożądane to, aby uczynić dalszy krok do przodu w zakresie poprawy stosunków politycznych z Niemcami. Jednakże okoliczności ułożyły się tak, że stało się to możliwe dopiero teraz. Co prawda w danym, w danym wypadku chodzi nie o pakt w sprawie pomocy wzajemnej, jak to było na rozmowach anglo-francusko-niemieckich, a tylko o układ o nieagresji. Jednakże we współczesnych warunkach trudno jest przecenić znaczenie międzynarodowe układu radziecko-niemieckiego. Oto dlaczego pozytywnie ustosunkowaliśmy się do przyjazdu niemieckiego ministra spraw zagranicznych pana Joachimi, pana von Ribbentropa do Moskwy.
To jest pokłosie tego, co, co zrobił degenerat i alkoholik Józef Beck na początku roku tego samego, w styczniu, kiedy spotkał się z Hitlerem w Berchtesgaden i Hitler zobaczył, z kim ma do czynienia, z jakim idiotą ma do czynienia. Dzień dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, gdy został podpisany radziecko-niemiecki układ nieagresji, należy uznać za datę o wielkiej wadze historycznej. Układ o nieagresji między Z S S R R i Niemcami jest punktem zwrotnym w historii Europy, ba nie tylko Europy. Wczoraj jeszcze faszyści Niemiec prowadzili w stosunku do Związku Radzieckiego wrogą wobec nas politykę zagraniczną. Tak, wczoraj jeszcze w dziedzinie stosunków zagranicznych byliśmy wrogami. Dziś jednakże sytuacja się zmieniła i post- przestaliśmy być wrogami. Sztuka polityczna w dziedzinie stosunków zagranicznych polega nie na tym, aby zwiększyć liczbę wrogów swego kraju. Odwrotnie, sztuka polityczna polega na tym, aby zmniejszyć liczbę takich wrogów i osiągnąć to, aby wczorajsi wrogowie stali się dobrymi sąsiadami, utrzymującymi ze sobą stosunki pokojowe. Mam nadzieję, że to rozumieją ci, którzy teraz to słuchają. Radziecko-niemiecki układ o nieagresji kładzie kres wrogości między Niemcami i Związkiem Radzieckim, a to należy w interesie obu krajów. Leży w interesie obu krajów. Różnice w światopoglądach i systemach politycznych nie powinny, nie mo- nie powinny i nie mogą być przeszkodą do ustanowienia dobrych stosunków politycznych między obu państwami. Tylko wrogowie Niemiec i Związku Radzieckiego mogą dążyć do wytworzenia i rozdmuchania wrogości między narodami tych krajów. Opowiadaliśmy się i opowiadamy za przyjaźnią narodów Z S R R i Niemiec, za rozwijaniem, rozkwitem przyjaźni między narodami Związku Radzieckiego i narodem niemieckim. Huczne, długotrwałe oklaski. Główne znaczenie radziecko-niemieckiego układu o nieagresji polega na tym, że dwa największe państwa Europy porozumiały się, aby położyć kres wrogości między nimi, usunąć groźbę wojny i żyć ze sobą w pokoju. Przez to pole ewentualnych starć w Europie zwęża się. Czyli, czyli tym sposobem Stalin y, przesuwa, y, zyskuje czas, a jednocześnie y, zabezpiecza Niemcom tyły i y, kieruje ich atak na zachód, tak? Nie idzie na pierwsze, na pierwszy ogień. <clears throat> Jeżeli nawet nie uda się uniknąć starć zbrojnych w Europie, to skala tych działań wojennych będzie ograniczona. Niezadowoleni z takiego stanu rzeczy mogą być tylko podżegacze do powszechnej wojny w Europie, ci, którzy pod maską pokojowości chcą rozpalić ogólnoeuropejską pożogę wojenną. To tak jak teraz. Jest, to jest, to jest ta sama sytuacja. Radziecko-niemiecki układ poddany jest licznym atakom w prasie anglo-francuskiej i amerykańskiej. Starają się upowszechniać nieprawdę, że rzekome zawarcie radziecko-niemieckiego układu o nieagresji przeszkodziło negocjacjom z Anglią i Francją w sprawie paktu o pomocy wzajemnej. To kłamstwo zostało już napiętnowane w wywiadzie towarzysza Wołoszyrowa. Szyłowa. W rzeczywistości, jak wiadomo, sprawa wygląda odwrotnie. Związek Radziecki zawarł z Niemcami pakt o nieagresji między innymi z tej przyczyny, że rozmowy z Anglią i Francją natrafiły na nieprzezwyciężone rozbieżności i zakończyły się niepowodzeniem z winy anglo-francuskich kół rządzących. Ci ludzie żądają, aby Z S R R obowiązkowo został wciągnięty do wojny z Niemcami po stronie Anglii. Chyba, pra-, chyba potracili rozmowy, rozumy ci roz-, rozzuchwaleni podżegacze do wojny. Tak się kaszle. E, a u nas postracili roz-, rozumy właśnie. Śmiech. Jeżeli ci panowie mają taką niepohamowaną chętkę woj-, wojakowania, to niech wojują sami bez Związku Radzieckiego. Śmiech, oklaski. Popatrzylibyśmy, co to za wojacy. Śmiech i oklaski. W naszych oczach, w oczach całego narodu radzieckiego są to tacy sami wrogowie pokoju, jak wszyscy inni podżegacze do wojny w Europie. Radziecko-niemiecki układ o nieagresji oznacza zwrot w rozwoju Europy, zwrot w kierunku poprawy stosunków między dwoma największymi państwami Europy. Ten układ nie tylko daje nam usunięcie groźby wojny z Niemcami, zwęża pole ewentualnych starć zbrojnych w Europie i w ten sposób służy sprawie powszechnego pokoju. Powinien on również zapewnić nam nowe możliwości wzrostu sił, umocnienia naszych pozycji. On już wie, o co chodzi. Wie, że za chwilę tu Niemcy zaatakują Polskę i że będzie podział. Umocnienie naszych pozycji, dalszy wzrost wpływu Związku Radzieckiego na rozwój międzynarodowy. No i tak właśnie to wyglądało. Stalin już wiedział, bo przecież już był po rozmowach. Zresztą nasi sojusznicy też wiedzieli, co tu się święci. Oczywiście nic nie zrobili, jak już kiedyś mówiłem. I mm, kiedy czytam te słowa, to patrzę na sytuację obecną, to co się w tej chwili odbywa w polityce, w propagandzie, jak jest robiona kampania potęgi Polski. A jesteśmy, jesteśmy Rozbrojeni, jesteśmy ukropolinem po prostu. Mamy wrogi element na naszym terenie, który w każdej chwili może być użyty przeciwko nam. I, yy, i tak to się właśnie odbywa, yy, że prowokuje się starcie, wprowadza się nas znowu do kotła, z rozgrzanego kotła yy, na ogniu. Niestety. Yy. Dobrze, niedługo przeczytam jakieś inne teksty, może z innej książki tym razem. Chyba że tutaj jeszcze coś ciekawego będę znalazł, bo, bo tą książkę czytam dość powoli, jest dość fajna. Także mm, pozdrawiam póki co na dzisiaj.